Wiedźmini zabijają potwory, wampirzyco. Nie bierz tego do siebie.
All his life he was helping them, and what he received was spit in the face. He's always one to blame. People shout, oh, Frico is here.
Dobrze, kurwa, że jesteście. Mamy tu piekielny burdel.
Na honor, nie idzie tak mówić, panienko.
Zamknij się, rycerzyku. To ich ostatni bastion. Naprzód!
Prowadź, panienko.
Zdychaj!
Kiedy to się skończy?
Przyszedłeś tu po śmierć? Zabiję cię, włochata małpo!
Zrobię ci z dupy wozownię.
Powitaj śmierć!
Jesteśmy! Barykada jest nasza wiktoria!
Rajla, czekaj!
Była wspaniałą wojowniczką. Niech wieczny ogień świeci nad jej duszą.
Nie zapomnę jej.
To ogromna strata dla zakonu. Muszę powiadomić wielkiego mistrza. Ostatnio widziano go w okolicy cmentarza na bagnach.
Też się tam wybieram.
Ruszajmy bezzwłocznie. Co teraz, Wiedźminie?
Zajmę się strzygą. Podejrzewam, że gdzieś tutaj ma kryjówkę.
Rozumiem. Nie wiem, czy będę mógł ci pomóc. W okolicy toczą się zacięte walki. Wielki mistrz miał osobiście dowodzić ofensywą. W każdej chwili mogą mnie wezwać.
Nie przejmuj się, poradzę sobie.
Odprowadzę cię przynajmniej kawałek. Bagna nie są bezpiecznym miejscem.
Płonąca róża! Wiedźminie, nic ci nie jest?
Żyję. Nadeszliście w samą porę.
Miałeś szczęście, że akurat byliśmy w pobliżu. Jestem Jakub de Aldersberg, mistrz zakonu Płonącej Róży.
Geralt z Rivii. Jak zauważyłeś, jestem Wiedźminem.
Wiem, kim jesteś i znam twoje poczynania z bardzo wiarygodnego źródła.
Wyjaśnij, proszę.
Ha, ha! Geralt z Rivii prosi o wyjaśnienia. Ten, który tak hojnie szafuje swoją życiową mądrością.
Wybacz, że się nie śmieję. Nie z braku szacunku, po prostu nie załapałem żartu.
Nie zamierzam nic tłumaczyć. W przeciwieństwie do ciebie jestem człowiekiem czynu. Zbiera mi się na śmiech, gdy wspominam twoje pseudofilozoficzne rozważania. Tylko czas, Wiedźminie, uczy nas czegokolwiek. Jedynie z perspektywy czasu można zrozumieć, co jest słuszne, kto jest człowiekiem, a kto potworem, jak rozpoznać zło i jak je pokonać.
Nie mam ochoty na zgadywanki, więc albo zdradzisz mi przyczynę złości i rozgoryczenia, albo pożegnamy się. Dosyć chłodno.
Wybacz mi, starzy ludzie bywają zgryźliwi. Wiedz, że czasami mówią mi o twoich dokonaniach i choć nie wszystkie twe czyny uznaję za słuszne, zawsze słucham o nich z niekłamanym zainteresowaniem.
Czym sobie zasłużyłem na zainteresowanie wielkiego mistrza zakonu Płonącej Róży?
Lubię wiedzieć, co dzieje się w Temerii. Dzięki temu mogę pojawić się we właściwym czasie i we właściwym miejscu.
No właśnie. Dziękuję za pomoc.
Chociaż nie jesteś człowiekiem, byłeś w potrzebie. Obowiązkiem każdego rycerza jest nieść pomoc potrzebującym. Jest to część naszego powołania.
Brzmi pięknie.
Wiesz, czym jest zakon? Zakon jest ideą, począwszy od podstaw.
Skończywszy na rzeczach najważniejszych, takich jak cel, wizja, która nam przyświeca. Celem jest nowy świat, porządek, który nastanie po nadejściu białego zimna. Świat, w którym każdemu dane będzie według zasług, nie pochodzenia lub układów. Świat, w którym silniejszy pomaga słabszemu, a zbrodnie spotyka zasłużona kara. Świat jasnych zasad i ideałów. To właśnie jest zakon. Pewnie wiesz, że w nasze szeregi może wstąpić każdy chłop, kupiec, nawet wiedźmin. Rycerze nie biorą zapłaty za oferowaną pomoc. Awans zależy od czynów.
Rozumiem. To rzeczywiście ideał, o który warto walczyć.
Zapamiętam twe słowa. Zygfryd, dołącz do oddziału. Potrzebujemy twego silnego ramienia i zmysłu taktycznego.
Tak jest.
Nie będę was dłużej zatrzymywał, ale nie lubię zaciągać długów.
Spłaciłeś swój dług.
Nie rozumiem.
Nie mamy więcej czasu, nic mi nie jesteś winien. Koniec odpoczynku. Formować szyk. Wyzima czeka!
Bywaj.
Idę do Wyzimy z wielkim mistrzem. Przyjdę ci z pomocą, jak tylko będę mógł.
Bywaj.
Przysyła mnie Antoinette.
Czekałem na ciebie. Ilu kuzynków udało ci się odnaleźć?
Jednego.
Tylko jednego? Za jednego kuzynka możesz dostać bombę samum, nic więcej.
Bywaj.
Zaczekaj chwilę.
O co chodzi?
Zapomniałeś o pieniądzach. Jesteś mi winien sześćset orenów.
Nie oddam ci pieniędzy.
Na to właśnie liczyłem, Wiedźminku. Jesteś gotów?
Czekam.
Broń się!
Jestem taka zmęczona.
Hmm.
Któż to mnie nachodzi?
Ludzie się skarżą, że straszne jęki z tej wieży dochodzą. Mości...
Szmarc. Zachin Szmarc. Z zawodu dentysta.
To by wyjaśniało nieludzkie jęki. Słyszałeś o znieczulaniu?
Ależ oczywiście. Tyle, że uczulony jestem na zioła, więc znieczulam tylko za dodatkową opłatą.
Nawiasem mówiąc, pusto tu. Pewnie jęki wszystkich odstraszyły.
Faktycznie. Ale to przez tę rozpierduchę między komandami a zakonem. Przynajmniej mogę oddawać się mojej pasji. Zbieram zęby. Mówiłem ci już? A tutaj, na wojnie, znalazłem tyle ciekawych okazów, że ho, ho, nie mówiąc już o zębach różnych stworzeń.
Dziwne hobby.
Bo ja wiem, takie jak każde inne.
To miejsce wygląda dziwnie.
No cóż, zdaje się, że była to wieża tortur.
Może to odstrasza klientów.
Może trochę, ale przynajmniej większość potrzebnych narzędzi była na miejscu, gdy się wprowadzałem. <laughs>
Ludzie nie mają o tobie zbyt dobrej opinii.
No tak, tak. Dopóki ich ząb nie boli, szydzą. Ale potem każdy przychodzi i o pomoc prosi.
Sami nie wyrywają?
Eee, ze szczerbatymi nie gadam. Zawsze oplują.
Szukasz jakichś zębów do kolekcji?
Ach, tak, oczywiście. Im ciekawszy i trudniej dostępny okaz, tym lepiej. Płacę złotem prawdziwym.
Poszukam dla ciebie zębów.
Dziękuję. Pamiętaj, nie muszą to być zęby potworów. Ważne, by były unikalne i miały swoją historię. W czym pomóc?
Bywaj.
Póki ząb ci nie trzyma.